Zobaczyłam zdjęcie mojego adoptowanego syna w bazie zaginionych dzieci. Nie był tam sam? Przewijałam Facebooka w spokojny, czwartkowy wieczór, kiedy wpadł mi w oko sponsorowany post. Te z kampanii o zaginionych dzieciach, z rzędem twarzy i imion. Już miałam przewinąć dalej, ale trzecie zdjęcie sprawiło, że zamarłam. Chłopiec wyglądał identycznie jak mój ośmioletni syn, Kuba. Te same ciemne włosy, brązowe oczy i ten sam mały dołeczek w lewym policzku. Serce zaczęło mi walić. Ręce drżały, gdy zrobiłam zrzut ekranu. Podpis brzmiał: Adam Nowak. Zaginął w dwa tysiące osiemnastym roku. Miał trzy lata w chwili zaginięcia. Kuba też miał trzy lata, gdy adoptowaliśmy go dwa lata temu przez agencję Nowy Start. Powiedziano nam, że jego biologiczna mama była bardzo młoda i nie mogła się nim zająć, że był krótko w rodzinie zastępczej, a potem trafił do adopcji. Po tylu latach starań o dziecko Kuba był dla nas cudem. Zawołałam męża, Pawła, i podałam mu telefon. Nie powiedziałam ani słowa. Zbladł, patrząc na zdjęcie, a potem na Kubę, który siedział na dywanie i budował coś z klocków. Niemożliwe, wyszeptał. Przecież agencja wszystko sprawdzała, ale im dłużej patrzyłam, tym bardziej byłam pewna. W opisie zaginionego dziecka było napisane, że Adam pochodził z okolic Bydgoszczy, tylko trzy godziny drogi od nas, z Poznania. Miał małe znamię na prawym ramieniu. Zrobiło mi się słabo, bo Kuba miał dokładnie takie samo. W poście pisano, że Adam zniknął z podwórka pewnego popołudnia i nigdy go nie odnaleziono. Tej nocy nie mogłam zasnąć. W głowie w kółko odtwarzałam proces adopcji, jak to wszystko poszło gładko, aż za bardzo. Normalnie trwa to miesiącami, czasem latami, a my dostaliśmy telefon już dwa tygodnie po złożeniu dokumentów. Pracowniczka agencji, pani Ewa, była miła, spokojna. Zapewniała, że wszystko odbyło się zgodnie z prawem, że rodzina zrzekła się praw do dziecka. O trzeciej nad ranem siedziałam przy łóżku Kuby i patrzyłam, jak śpi. Tak spokojny, tak znajomy. Chciałam wierzyć, że to tylko przypadek, ale nie mogłam. Wszystko się zgadzało. Ten chłopiec, nasz syn, może był kimś innym, zanim do nas trafił. Rano, gdy Paweł był już w pracy, a Kuba w szkole, zadzwoniłam pod numer z plakatu. Po drugiej stronie odezwał się cichy, zmęczony głos. Halo, tu Anna Nowak. Ścisnęło mi gardło. Powiedziałam, że chyba wiem coś o jej synu. Zapadła cisza, a potem zaczęła płakać. Przez łzy poprosiła o zdjęcia. Wysłałam je. Oddzwoniła po chwili kompletnie rozbita. To mój synek, powtarzała. To Adam, ten dołeczek, to znamię. Wiedziałam, że żyje. Powiedziała, że nigdy nie przestała szukać, że przez lata wszyscy jej mówili, żeby dała spokój, ale ona nie potrafiła. A teraz patrzyła na zdjęcia swojego dziecka, uśmiechniętego, rosnącego, żyjącego z obcymi ludźmi zaledwie kilka godzin drogi od niej. Umówiłyśmy się na spotkanie następnego dnia, w kawiarni w połowie drogi między naszymi miastami. Droga dłużyła mi się jak nigdy. W głowie powtarzałam w kółko, co jej powiem, że nic nie wiedzieliśmy, że myśleliśmy, że wszystko było legalne, że nie mieliśmy pojęcia, że wychowujemy zaginione dziecko.